Dzień dobry kochani, z tej strony Monika z Alternatywy Perfumowe. Oczywiście filmik będzie szybki, dlatego że muszę zdążyć pomiędzy, że tak powiem, zabawą kotków, aby nie zagłuszały tutaj nas za bardzo, aby było mnie słychać. No i słuchajcie, zbliżają się do nas walentynki, także zaczynamy od też związku miłosnego, można by rzec, dwojga ludzi, tak? I zaczynamy od tak zwanego romansu. Romance Ralph Lauren. Słuchajcie, to jest zapach dosyć chłodny. Mam go teraz na ręku, ale no przynajmniej na mojej skórze się ociepla. Jest naprawdę całkiem fajną propozycją, trwałą, dosyć taką świeżą, przyjemną. Nie zadusi Was ten zapach, jeśli chodzi o jakąś taką kolację, wyjście. Już teraz pogoda robi się całkiem, całkiem znośna, także myślę, że nawet jakiś taki lekki spacer gdzieś tam po kolacji, ten zapach naprawdę będzie bardzo fajnie się w to wszystko wpasowywał. Słuchajcie, tego zapachu nie będę Wam opisywać ani przedstawiać, tak samo jak poprzedniego, bo to są no, dosyć zapachy znane, lubiane. Także Guerlain Mon Guerlain. Ja mam w wersji wody perfumowanej, także naprawdę powiem szczerze, że wolę odpowiednik albo raczej klon tego zapachu, czyli Guess Seductive Noir. W Rossmannie naprawdę te ceny są często przyzwoite w promocjach, także szczerze mówiąc wolę klon tego zapachu. Słuchajcie, zapach często niedoceniany, aż tak może za bardzo nieznany. Fruit d'Amour Lilac Ungaro. Ja mam akurat wersję Lilac, tam jest kilka wersji. I to są bardzo fajne nutki, bo jest malina, jagoda, piołun. Później w sercu mam paczulę, różę, czarną orchideę. No a oczywiście w podstawie mamy karmel, benzoes, bursztyn i kaszmir. Bardzo trwałe, bardzo trwałe, komplementogenne, bo dostałam oczywiście komplementy za te perfumy, słuchajcie. No i naprawdę można je upolować w super cenie, bo ja na przykład w Rossmannie upolowałam, słuchajcie, za pięćdziesiąt parę złotych, żeby nie skłamać. Także naprawdę, no jestem bardzo z niej zadowolona. Słuchajcie, coś też z Rossmanna. Bardzo fajna marka, którą e, lubię. Też jest niedroga, też można w bardzo dobrych cenach, słuchajcie, zakupić. Evolve. E, I to jest w zasadzie taka waniliowa e, morska bryza, tak, wanilia z morską bryzą, ale to jest taki waniliowiec z taką właśnie, takim polotem, <laughs> można powiedzieć, morskiej bryzy. Nie jest zbyt duszący, nie jest przesłodzony dzięki temu. Bardzo fajny zapach, do sześćdziesięciu złotych można kupić w promocji.
Bardzo lubię go. Słuchajcie, tutaj w nucie głowy mamy ananas, kokos, w serduszku mamy piwonię, drewno sandałowe, nuty morskie. No, w podstawie mamy wanilię, słony piasek, słuchajcie, i piżmo. No, no, świetny zapach. Naprawdę jestem z niego bardzo zadowolona. On jest bardzo, bardzo trwały, też jest komplementogenny. Bardzo serdecznie Wam go polecam. Słuchajcie. No i na taką już można powiedzieć hmm, późną kolację, być może taką kolację <laughs> nawet ze śniadaniem, taką dłuższą kolację i noc. Bardzo fajny zapach, też niedoceniany troszeczkę, jakoś się za dużo się o nim mówi. Club de Nuit Intense Armaf. No i słuchajcie, to jest klon Toma Forda. Cena tak do maksymalnie stu dwudziestu złotych widziałam. Ja chyba za dziewięćdziesiąt parę złotych go kupiłam. Bardzo fajne nutki, troszkę ciężkie, troszkę dla mnie może za słodki. Muszę mieć, słuchajcie, na niego naprawdę dobry dzień albo dobry wieczór. I tutaj w nucie głowy mamy, słuchajcie, geranium, różę i szafran. W sercu mamy gałkę muszkatołową, kminek i pieprz. I powiem Wam, że to naprawdę czuć. A w podstawie mamy ambrę, agar, paczulę i wanilię. Też serdecznie Wam polecam, także inne zapachy Armaf świetne są, naprawdę jest bardzo trwały, to jest tytan trwałości. No i słuchajcie, dwa zapachy, których za bardzo nie kupimy gdzieś tam <clears throat> w sklepach takich typu Rossmann. No ciężko jest z tymi zapachami na internecie, ale mimo wszystko często się zdarza, że na przykład ten zapach bywa. Na którejś stronce, słuchajcie, go widziałam, może wróci. Nie wiem, czy na make-up kropka p l przypadkiem nie. Tutaj mam nadzieję, że widać. Soulcal and Co. I to jest zapach California dla niej. Bardzo, bardzo, bardzo go polecam. Jeżeli będziecie mieli okazję go dorwać w jakiejś takiej dobrej cenie, no to naprawdę nie ma się, słuchajcie, na czym zastanawiać. Tutaj w głowie mamy jaśmin, nuty morskie, mandarynkę. W sercu mamy biały jaśmin i różę. No a w podstawie mamy ambrę, drewno sandałowe, kaszmir, kokos i wanilię. Bardzo, bardzo trwały zapach. Słodziutki, taki naprawdę ciekawy. Ten kokos też jest taki wyczuwalny. No strasznie mi się podoba. No i słuchajcie, takim też zapachem mm, raczej słabo dostępnym u nas. Ale jeżeli będziecie mieli taką okazję, to z całego serca Wam polecam. To się nie ma nad czym zastanawiać, po prostu bierzcie i kupujcie. Chypre Fruite.
Bardzo fajny zapach, bardzo, bardzo, słuchajcie, trwały. To jest po prostu tytan trwałości. Jest piękny, taki malinowo-pudrowy. I słuchajcie, tutaj w nucie głowy o dziwo są żywice, żywica lemi, cytryna, jest też mimoza, jest pomarańczka. W sercu mamy fiołek i malinę, a w podstawie mamy cedr, paczulę, wanilię, drzewo sandałowe i drewno gwajakowe. No i słuchajcie, zapach jest cudowny, jest boski po prostu. Ja mam dwie butelki tego, także jeżeli uda się Wam gdzieś go dostać, naprawdę w ciemno możecie brać, polecam. Słuchajcie, to były takie moje propozycje na nadchodzące walentynki. Ja myślę, że wszystkich tych zapachów <laughs> mogłabym naprawdę użyć. Nie wiem, który jest takim moim najbardziej ulubionym. Myślę, że chyba jednak bym, bym wybrała Ungaro na taką swoją jakąś kolację walentynkową. O ile oczywiście mąż mnie zaprosi. Także myślę, że to byłby <laughs> mój wybór numer jeden. No ale słuchajcie, to są nie te, te zapachy, ten zapach. No i oczywiście tutaj jeszcze mamy Armaf. To są naprawdę takie propozycje budżetowe. Można sobie je zakupić praktycznie wszędzie. Także naprawdę gorąco Wam polecam. Mam nadzieję, że było ciekawie. Oczywiście zostawiajcie mi suby, zostawiajcie mi lajki, żebym widziała, że Wam się podoba, że mnie oglądacie, że chcecie, żeby to się jakoś rozwijało. Ja chętnie jeszcze będę o innych rzeczach opowiadać Wam, także pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam udanej e, walentynkowej kolacji, wieczoru, nocy, a niektórych tylko dnia, ale mimo wszystko, wszystkiego, słuchajcie, cudownego walentynki.